Jak ci się spało zeszłej nocy? Obudziłeś się wypoczęty i gotowy do działania, czy bardziej zmęczony niż wtedy, gdy kładłeś się spać? Może zostałeś trochę za długo, oglądając jeszcze jeden odcinek, albo spędziłeś noc, ucząc się do egzaminu, albo na telefonie, próbując uciszyć myśli. Rozumiemy to. Nie jesteś sam. Stworzyłyśmy ten film specjalnie dla ciebie, zwłaszcza jeśli czujesz się zablokowany, zmęczony albo nie wiesz, dlaczego sen już nie działa tak jak kiedyś. Dziś chcemy porozmawiać o twoim śnie. Nie tylko o tym, ile godzin śpisz, ale też o tym, czy twoje nawyki naprawdę pomagają ci się regenerować, poprawiają koncentrację i emocje, czy może po cichu cię wyczerpują. Nie ma jednego uniwersalnego sposobu na sen, ale istnieje lepsza droga. Taka, która wspiera twoje ciało, umysł i życie. Ten quiz to delikatna forma autorefleksji i okazja do przyjrzenia się swoim nawykom związanym ze snem oraz odkrycia osobistych słabości, których wcześniej nie zauważałeś. To nie jest diagnoza, tylko narzędzie do samopoznania, które pomoże Ci sprawdzić, czy Twój obecny sen wspiera, czy szkodzi Twojemu samopoczuciu. Weź więc głęboki oddech. Weź coś, żeby notować punkty, albo po prostu licz w myślach. I sprawdźmy, czy Twój styl snu naprawdę Ci służy. Czas snu i rutyna. Pytanie pierwsze. Czy zwykle chodzisz spać i budzisz się o tej samej porze każdego dnia? A, tak, prawie zawsze. B. Staram się, ale trochę się to przesuwa. C. Nie bardzo, jest nieregularne. Albo D. Bardzo się różni z dnia na dzień. Pytanie drugie. Czy masz wieczorną rutynę, która pomaga ci się wyciszyć? A. Tak, na przykład czytanie, rozciąganie się albo medytacja. B. Oglądam coś albo przewijam na telefonie, ale to w sumie działa. C. Zazwyczaj zasypiam podczas pracy albo korzystania z telefonu. Albo D. Tak naprawdę nie mam żadnej rutyny. Pytanie trzecie. Czy często chodzisz spać znacznie później w weekendy niż w dni powszednie? A. Nie, trzymam się podobnego harmonogramu. B. Czasami o godzinę lub dwie. C. Tak, weekendy są po to, żeby nadrobić zaległości lub posiedzieć dłużej. Albo D. Mój harmonogram jest całkowicie rozregulowany. Jakość snu. Pytanie czwarte. Ile zazwyczaj zajmuje Ci zaśnięcie? A. Mniej niż 20 minut. B. Od 20 do 40 minut. C. Ponad godzinę. Lub D. Różnie. Często się wiercę i przewracam z boku na bok. Pytanie piąte. Kiedy się budzisz, czy czujesz się wypoczęty i odświeżony? A. W większości dni. Tak. B. Czasami. C. Rzadko. Albo D. Prawie nigdy. Pytanie szóste. Jak często budzisz się w środku nocy? A. Rzadko.
B. Okazjonalnie. C. Często lub D. Prawie każdej nocy. Efekty w ciągu dnia. Pytanie siódme. Czy czujesz się czujny i skoncentrowany w ciągu dnia? A. Przeważnie tak. B. Mam kilka chwil zmęczenia. C. Mam trudności z pozostaniem przytomnym lub skupionym. Albo D. Przez większość czasu czuję się otępiały lub wyczerpany. Pytanie ósme. Jak często polegasz na kofeinie lub cukrze, żeby nie zasnąć? A. Rzadko. B. Mały zastrzyk energii raz dziennie. C. Kilka razy dziennie. Albo D. To jedyny sposób, w jaki sobie radzę. Pytanie dziewiąte. Czy zdarza ci się nieświadomie przysypiać w ciągu dnia? Na przykład podczas czytania lub oglądania telewizji? A. Prawie nigdy. B. Od czasu do czasu. C. Często. Lub D. Prawie codziennie. Styl życia a sen. Pytanie 10. Czy ekrany, takie jak telefony, laptopy, telewizory, często opóźniają twój sen? A. Nie, zazwyczaj wyłączam je przed snem. B. Czasami. C. Większość nocy. Albo D. Prawie zawsze. Pytanie 11. Czy zdarzyło ci się siedzieć do późna, choć wiedziałeś, że musisz wcześnie wstać? Rzadko. Priorytetem jest dla mnie sen. B. Okazjonalnie. C. Często to nawyk. Albo D. Prawie każdej nocy. I na koniec pytanie 12. Czy uważasz, że twoje nawyki związane ze snem pomagają czy przeszkadzają twojemu zdrowiu fizycznemu i psychicznemu? A. Na pewno pomagają. B. Trochę jedno, trochę drugie. C. Bardziej przeszkadzają niż pomagają. Albo D. Szczerze mówiąc, mogą mi szkodzić. Masz już swoje odpowiedzi? Zastanówmy się nad tym. Policz, ile twoich odpowiedzi to głównie A, B, C lub D, żeby zobaczyć, gdzie możesz się znaleźć. Jeśli przeważają odpowiedzi A, jesteś wypoczętym rannym ptaszkiem. Masz stałą rutynę snu i zazwyczaj czujesz się czujny i odświeżony w ciągu dnia. Twoje nawyki wspierają twoje fizyczne i psychiczne samopoczucie. Dbaj o te rytmy. Twoje ciało i umysł dziękują ci każdego ranka. Jeśli głównie wybrałeś odpowiedzi B, jesteś mścicielem przed snem. Cenisz odpoczynek, ale czasem go odkładasz, by odzyskać swój czas, szczególnie w nocy. Niezależnie od tego, czy przewijasz telefon, oglądasz seriale bez przerwy, czy załatwiasz sprawy do późna, możesz poświęcać odpoczynek dla ulgi. Wieczory i dobre samopoczucie należą do ciebie. Czas na wyciszenie może sprawić, że poczujesz, że bardziej panujesz nad swoim życiem. Przewaga odpowiedzi C oznacza, że jesteś chaotycznym zegarem. Twoje nawyki snu są bardzo nieregularne.
Czas, jakość i poziom energii. Czasem śpisz dobrze, a kiedy indziej nie, śpisz nieprzewidywalnie, co utrudnia funkcjonowanie. Nawet drobne nawyki, takie jak chodzenie spać o tej samej godzinie, mogą wprowadzić spokój i jasność do Twoich dni. A jeśli masz głównie odpowiedzi D, jesteś pobudzony, ale zmęczony. Twój sen wydaje się być walką. Jesteś wyczerpany, ale twój mózg cały czas pracuje. Kofeina, późne aktywności lub stres mogą przeszkadzać ci w głębokim odpoczynku. Bądź dla siebie delikatny. Nawet drobne zmiany, takie jak uspokajające rytuały przed snem, mogą ułatwić wyciszenie umysłu i prawdziwe naładowanie energii. Niezależnie od wyniku, nie chodzi o ocenę. Ważne jest dostrzeżenie wzorców i nauka tego, co pomaga ci czuć się najlepiej. Zatrzymajmy się na chwilę i przypomnijmy sobie, dlaczego to wszystko jest ważne. Sen nie jest opcjonalny, jest niezbędny. To wtedy twój mózg przetwarza emocje, zapisuje wspomnienia, naprawia ciało i resetuje twój system stresowy. Bez odpowiedniej ilości odpoczynku wszystko staje się trudniejsze. Skupienie, cierpliwość, energia, a nawet radość. Jeśli ostatnio czujesz się wyczerpany, to nie twoja wina. Być może twój sen potrzebuje wsparcia. Oto 5 delikatnych nawyków na lepszy sen. Po pierwsze, trzymaj się stałych godzin snu i pobudki, nawet w weekendy. Twój wewnętrzny zegar ciała potrzebuje rytmu. Stały harmonogram pomaga szybciej zasypiać i budzić się bardziej wypoczętym. Po drugie, wprowadź kojącą rutynę przed pójściem spać. Daj sobie 30 do 60 minut na przejście w tryb odpoczynku. Rozciągnij się, prowadź dziennik, poczytaj albo po prostu przygaś światła. Spokojny wieczór daje mózgowi sygnał, że można bezpiecznie zasnąć. Po trzecie, ogranicz czas przed ekranem wieczorem. Niebieskie światło, emitowane przez telefony i laptopy, może opóźniać wydzielanie melatoniny i zaburzać zegar biologiczny. Odłóż urządzenia 30 minut przed snem. 4. Unikaj kofeiny po 14. Kofeina to wierny współpracownik, o którego nie prosiłeś, ale teraz jest niezbędny. Ale wiesz co? Kofeina może utrzymywać się w twoim organizmie nawet do 10 godzin i uwielbia zakłócać twój głęboki sen. Więcej kofeiny prowadzi do gorszego snu, co sprawia, że jeszcze bardziej jej pragniemy. To błędne koło, nerwowe i wyczerpujące. Spróbuj zakończyć spożywanie kofeiny do wczesnego popołudnia. Twoje przyszłe ja będzie ci wdzięczne. Po piąte, zadbaj o to, by sypialnia sprzyjała zasypianiu. Dla większości osób najlepsze jest chłodne, ciche i ciemne otoczenie. Rozważ zasłony zaciemniające, biały szum lub kojący zapach, na przykład lawendę, aby pomóc ciału się wyciszyć. Zacznij od jednej rzeczy. Nawet małe kroki mogą z czasem zrobić dużą różnicę. Jeśli ostatnio nie spałeś dobrze, to nie oznacza, że jesteś zepsuty. Możliwe, że jesteś zmęczony psychicznie, fizycznie i emocjonalnie. To normalne. Mam dla ciebie jednak dobrą wiadomość. Każda noc to nowa szansa, by zwolnić, zresetować się i ponownie połączyć z potrzebami ciała. Dziś wieczorem zrób coś dobrego dla siebie.
Zamknij kartę, przygaś światła, pozwól sobie odpocząć. Zasługujesz na regenerację, a my Ci kibicujemy. Dziękujemy za oglądanie i spokojnej nocy życzy cały zespół Psych2Go. Właściwie nie idź jeszcze spać, jeśli dotarłeś do tego momentu i quiz był pomocny. Rozważamy przygotowanie quizu na temat tego, co Twoje nawyki snu o Tobie mówią. Jeśli taki quiz Cię interesuje, daj znać w komentarzach i podziel się swoimi wynikami. Ciekawi nas, jak inni sobie poradzili. A może za tydzień zrobisz quiz jeszcze raz i sprawdzisz, czy coś się zmieniło.